No siemanko, słuchajcie, mam dzisiaj rest day, więc postanowiłem, że nagram dla Was dzień jedzenia, jak to wygląda u mnie w dni właśnie odpoczynku. Dzisiaj waga z rana pokazała 92,3 kg, więc idzie zaskakująco szybko, ale ta forma w miarę się trzyma, więc nie spinam za bardzo o to. Co będę jadł na pierwszy posiłek? Nic wyszukanego, więc jeżeli ktoś szuka inspiracji do posiłków, to w dzisiejszym odcinku raczej ich nie znajdzie. Mamy tutaj 300 gramów kurczaka, a mamy tutaj 150 gramów fasolki zielonej, takiej zwykłej szparagowej, 10 gramów czy mililitrów, jak kto woli, oleju rzepakowego, 10 gramów czy mililitrów oleju z oliwek, czyli oliwy z oliwek i 30 gramów ketchupu, Kotlin 60% mniej kalorii. Do tego wlatuje oczywiście mnóstwo supli, ale nie będę dzisiaj nagrywał tego, jak wygląda cała moja suplementacja. Jeżeli chcecie odcinek o suplementacji, to wiecie co robić. Tam w komentarzu oczywiście zamieścić komentarz, jeżeli jednak nie wiecie co robić. No i generalnie nagram wtedy Wam to, jak wygląda cała moja suplementacja, bo jest tego dość sporo i nie chciałbym, żeby dzisiejszy filmik trwał jakieś 30 godzin. U mnie generalnie w dni takie resta nie dzieje się zbyt wiele, więc nie będę tutaj jakoś mocno Wam nagrywał całego planu dnia, zwłaszcza że dzisiaj praktycznie cały mój dzień to są treningi personalne, bo zaraz, w zasadzie za 20 minut wychodzę na pierwszą sesję treningową, później mam chwilkę przerwy i zaczyna się druga, a jestem dzisiaj w pracy do w zasadzie 21:30, więc raczej nie będę miał zbyt wiele czasu, żeby to wszystko jakoś tam ładnie nagrać. Ale całe żarcie Wam nagram, więc póki co się zrywam i do zobaczonka. Dobra, zabieram się za posiłek numer 2. Będzie to posiłek na słodko, więc postanowiłem, że zrobię Wam filmik, jak przygotowywuję swój pudding. Taka kupa, którą <laughs> wrzucam często na Instagrama do stories. To jest właśnie to, co teraz robię, czyli nic innego jak twaróg z WPC, orzechami, kakao. Najpierw oczywiście rozpuszczamy słodziki. Teraz do rozpuszczonych słodzików wrzucamy twaróg. U mnie to będzie cała kostka 250 gramów. Do tego wrzucamy łyżeczkę, o Jezu, ale mi się nabrało, łyżeczkę kakao naturalnego, takiego odtłuszczonego. Wydaje mi się, że już chyba nie ma takiego kakao nieodtłuszczonego. To, co mnie zazwyczaj zadziwia, to to, że ludzie nie ogarniają opcji tarowania. Czyli zwłaszcza w Stanach, jak oglądam te filmiki z bodybuilderami różnego rodzaju, jak oni próbują wcelować tą ilością masła orzechowego Jak odważają sobie to, zawsze mnie to śmieszy, bo wystarczy kupić sobie wagę z opcją tarowania, wrzucacie sobie na wagę takie dziadostwo i po prostu wyciągacie sobie z wagi tyle, ile chcecie. No ale jak widzicie, to nie zawsze jest tak, że jak coś jest za wielką wodą, to jest lepsze i mądrzejsze. Dobra, teraz wrzucam sobie 20 gramów orzechów włoskich, ale najpierw chcę się wam pochwalić. Patrzcie, ile mam orzechów włoskich. Tutaj jest jeszcze pewnie jakieś 9 kilo tych orzechów. Jedyny minus jest taki, że to leży cały czas w przedpokoju, więc te orzechy włoskie mają więcej kurzu niż orzechów. Ale dobra, więc teraz wcelowujemy sobie w 20 gramów orzechów włoskich. Patrzcie, prawie perfekcyjnie. Ja do tego daję jeszcze sól, ale nie będę teraz grzebał i wystarczy to wszystko zblendować. Dobra, i tak to wygląda po zblendowaniu. I całość ma 60 białka, 20 tłuszczy i w jakiejś tam śladowej ilości węglowodanów, których ja nie liczę z takich produktów śladowych. I to jest mój posiłek numer 2. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale zrobiłem taką mini ankietkę u siebie na YouTubie. Czego chcielibyście więcej na moim kanale i <laughs> komentarz Klaudiusza wygrywa. Wygrywasz mój uśmiech, mój cenny uśmiech i radość z zrobienia mi dnia. Także Klaudiusz, you make my day. Hop, hop. Posiłek numer 3. 300 gramów kury, 80 gramów papryki i 70 gramów pomidorka, 10 ml lub gramów, jak kto mówi, oliwy z oliwek i 10 gramów oleju rzepakowego. No i tyle, tak to wygląda. Siemanko, posiłek numer 4, nic tutaj nie będzie nowego. 300 gramów kury, 150 gramów fasolki zielonej, znowu 10 lnianego, co ja mówię, rzepakowego i 10 oliwy z oliwek, troszkę ketchupu 0 i tak to wygląda. To jest ostatni posiłek bez węglowodanów, więc jak przyjdę z pracy, to robimy węgle. Dobra, i wreszcie doczekałem się mojego pierwszego posiłku z węglowodanami. Mamy tutaj 200 gramów kurczaka, mamy tutaj 60 gramów borówek, 85 gramów płatków owsianych i płatki owsiane to jest tak naprawdę jeden z moich głównych źródeł węglowodanów ostatnio. Płatki owsiane to jest prawdopodobnie mój ulubiony produkt węglowodanowy, jaki kiedykolwiek powstał, bo po prostu uwielbiam płatki owsiane. Mamy tutaj 25 gramów odżywki białkowej, łącznie dodaję 60 gramów białka, 80 węgli.
Do tego to jeszcze ląduje oczywiście kreatyna. W dni nietreningowe wrzucam do dwóch ostatnich posiłków tam, gdzie mam węglowodany. Tłumaczyłem mnóstwo razy dlaczego, więc nie będę tego powtarzał. No i do tego wpada niacyna 500 mg i chrom. I tak wygląda mój posiłek. Oglądam sobie, w związku z tym, że wróciłem już z pracy, Global Muscle Radio ze Steve'em Kuclo i Antoni Valierem, czy Wilandem, czy jak tam się to czyta, nie wiem dokładnie.
Places, but you don't have to tell yourself that that's the reason why we're in relation.
Dobra, doczekaliśmy do końca dnia. To jest mój ostatni posiłek. Wygląda dokładnie tak samo jak posiłek poprzedni, czyli mamy tutaj z 85 gramów płatków owsianych, mamy tutaj 60 gramów borówek, mamy tutaj 25 gramów WPC, kreatynę, 200 gramów mięsa, kurczaka oczywiście. Wygląda to w ten sposób, czyli dokładnie tak samo jak poprzednie. Dzięki wielkie, jeżeli dotrwaliście do końca, do tego momentu. Makro oczywiście z dnia wyświetlę pewnie gdzieś na ekranie. W zasadzie to już chyba tyle na dzisiaj. Dajcie znać, czy tego typu w ogóle odcinki Wam podchodzą. Wiem, że tam pisaliście, że chcecie więcej odcinków z kuchni. Mam już nawet kilka pomysłów na to, co mógłbym nagrać. Także pewnie w najbliższym czasie pojawią się jakieś posiłki z kuchni. Posiłki z kuchni. Oczywiście odcinki z kuchni chciałem napisać, powiedzieć. Jest bardzo późno, muszę zjeść i spać. Trzymajcie się. Cześć.
Like I'm Helen, but once I make it, you'll have everything you want. I put you at the top when I get on. Yeah, I just want to put the queen of buddies pawns and carry out the story when you're gone.